Czas szybko mija i znowu jesteśmy razem z okazji zbliżającego się odpustu naszego patrona parafii świętego Klemensa. Dni Klemensowe weszły już w tradycję naszej parafii i cieszę się, że również w tym roku odpust parafialny poprzedzony jest tymi dniami, w czasie których bardzo wiele będzie działo się tutaj w naszej czytelni katolickiej.
A dzisiaj chciałam po prostu wszystkich przywitać na dwudziestych drugich Dniach Klemensowych i wspomnieć, że dziesiątego listopada będzie osiemnasta rocznica oddania do użytku tej sali i poświęcił ją biskup Tadeusz Rakoczy. A potem w lutym miała miejsce pierwsza wystawa, bo w tym celu właśnie żeśmy tę salę oddawali, żeby organizować wystawy. Następne Dni Klemensowe były poświęcone, były związane z poświęceniem tej repliki Orła Białego, którą podarował nam e, e, Michał Bożek. I w tym też dniu czytelni zostało nadane imię Jana, imię Józefa Jerzego Nowaka. Kolejne dni klemensowe związane były z odsłonięciem tego obrazu, Cudowne rozmnożenie chleba. On już był w kościele przez kilka lat, ale jakoś nie, nie można było znaleźć miejsca, no i wtedy ksiądz Sapota wymyślił, że tutaj będzie miejsce, miejsce do niego właściwe. No i potem skąd dzisiejsza wystawa poświęcona zmarłemu niedawno panu Markowi Wacławowi Judyckiemu, bo on był częstym gościem naszych Dni Klemensowych. Organizowaliśmy jego wystawy, prelekcje. Był bardzo, w dwa tysiące dwunastym po raz pierwszy był, a potem w dwa tysiące czternastym był, a potem był w dwa tysiące piętnastym i osiemnastym. Pan Judycki słynął z tego, że posługiwał się tą gwarą śląską, no i szczególnie się interesował heraldyką. On nam to wszystko w jakiś sposób pokazywał. A Dni Klemensowe powinny w zasadzie być tydzień później, przed odpustem, bo odpust będzie dziewiętnastego, ale tam troszeczkę się pomyliłam, ale uważam, że to jest dobry czas, bo jest to w Kościele katolickim czas modlitw za zmarłych. Więc możemy się modlić za pana Judyckiego, za panią Wandę Mider, której jutro będzie dzień poświęcony, także tak nam to wyszło. To są prace częściowo pana Judyckiego, a tutaj będzie się potem promował. On nam tutaj Przedstawiał to, te, te jego pracę, a dzisiaj będzie też mówił o Marku, ale będzie się też troszeczkę sam promował.
Współpracowałem z nim tak ściśle od kilkunastu lat w wystawiennictwie, w różnych takich, takich spotkaniach, imprezach i tak dalej. No i chciałem go tu wspomnieć, a przy okazji, ponieważ no, sam zainteresowałem się Ustroniem, nie tylko ze względów zdrowotnych, bo jeszcze wcześniej wciągnął mnie w to Marek, no także przy okazji chciałbym coś powiedzieć o, o mojej twórczości. Piszę, piszę po śląsku i do rymu. Oczywiście i o niestela, <laughs> więc jest to, jest to ten dialekt języka śląskiego mojego regionu, no ale można pisać o wszystkim, nie ma problemów. To znaczy się, no nie zupełnie nie będę tu czytać historii właśnie Ustronia, bo chyba nie o to chodzi, ale Marek również ilustrował Ustroń wycinankami i to można połączyć doskonale, się to komponuje wzajemnie.
Przygotowania do uroczystości odpustowej. Niech Pan Bóg nam wszystkim pobłogosławi. Pan z wami.
Cieszę się, że mogę być z wami i ksiądz proboszcz wyraźnie wyliczył dwadzieścia dwa razy Dni Klemensowe, to bardzo dużo i, i widać, ile czasu już minęło, ile jesteśmy już poza tymi, co to było. Jesteśmy, mam nadzieję, przed tym, co będzie. I oby jak najdłużej, jak najwięcej było jeszcze przed nami. Ja sobie już zrobiłem ściągę, bo czułem, że będę wywołany do tablicy i chciałbym przypomnieć pewne rzeczy, chociażby to, że wszyscy, wszyscy wiedzą, bo od tego trzeba zacząć, prawda? To spotkanie jest poświęcone panu Markowi Judyckiemu, którego ja zawsze nazywałem hrabią, jako że on właśnie z tych judyckich był i jako że był z tych judyckich, to dla mnie był hrabią i, i, i tu witaliśmy go zawsze jako hrabiego Marka Judyckiego. I dzisiaj właśnie chciałbym przywołać tamtę sytuację i, i także jego osobę. Niestety, mając osiemdziesiąt lat, odszedł z tego świata. Nie byliśmy na to wszyscy przygotowani. Przygotowywaliśmy się, bo wiemy, że w Rudzie w kilku miejscach, w muzeum i w bibliotekach miały być benefisy na jego cześć. W tej chwili się odbywają takie wspomnienie, wspomnienia jego osoby właśnie w zamian tego, tego benefisu, który miał być. A ja tylko przypomnę, że pan Marek Tutaj w czytelni, no jak gdyby powiedzmy w pewnym momencie y, zakwitnął i zastanawiałem się, skąd on się wziął, skąd te nasienie, ale pani Maria wchodząc dzisiaj przypomniała mi, że to właśnie ona go jak gdyby przyniosła i pozwoliła mu się tutaj rozwijać, także rozwinąć ten pąk i myśmy z tego korzystali, cieszyliśmy się z tego wszystkiego, co on z kolei nam przyniósł, bo przyniósł pewną atmosferę trochę inną, niż byliśmy tu przyzwyczajeni. Byliśmy przyzwyczajeni do wystaw malarstwa, rzeźbiarstwa, do prelekcji różnych, do wierszy, które także panie tutaj nam prezentowały i, i wiele innych wykładów, także wykładów medycznych, bo tych lekarzy się tu też przewinęło. Ja się przygotowałem do, do tego spotkania dzisiaj między innymi przez czytanie kroniki czytelni. Nie zrobiłem tego będąc tutaj, bo zapomniałem i poprosiłem pewnego, pewnego człowieka, ja go tu nie mam, w związku z tym nie mogę nazwiska jego powiedzieć, bo nie, nie dostałem zezwolenia. On mi czytał tą kronikę i ja wczoraj zapisywałem sobie pewne rzeczy, które mi do, były też potrzebne do innych rzeczy, do innych spraw, ale ten ogrom, który się tu zdarzył, ten ogrom pracy ludzi, którzy to przygotowali, no, w pewnym sensie jakoś to odczytałem na nowo i, i tych dwadzieścia dwa lata ksiądz proboszcz tych spotkań, chociażby tylko w ramach Dni Klemensowych, nie? A wiele innych tutaj się także odbywa i odbywało. Z kim ja go widziałem? Jako człowieka, który przepięknie orientuje się w heraldyce. Pamiętam, yy, ksiądz Bobry był na jednym z tych spotkań i obaj żeśmy do niego podeszli i, i dyskutowaliśmy na temat heraldyki także kościelnej. On potem przygotował także taki wykład, nie? I, i z tego myśmy korzystali. Ale w heraldyce będąc pokazał nam między innymi także herby miast polskich z wizerunkami świętych. Też nie miałem świadomości, jeżdżę bardzo dużo po Polsce, a nie miałem świadomości, prawda, że takie bogactwo kryje się chociażby w tej heraldyce, prawda, w tej.